Ruletka, wyścigi konne i giełda. Co mają ze sobą wspólnego? W jaki sposób niepozorny profesor matematyki pobił kasyno, a następnie przystąpił do budowy jednego z najbardziej udanych funduszy hedgingowych wszechczasów? Czego możesz nauczyć się ze świata hazardu, by bezpiecznie zarządzać swoimi pieniędzmi? Co ma on wspólnego z hazardem? Ja nazywam się Miłosz Grudzień, a przed Tobą finansowa rozkmina o metodach, o których się nie mówi. To znaczy, jak inwestowanie i strategie zarabiania na hazardzie lubią się w pewien sposób, jak za niedługo mam nadzieję udowodnię, przenikać. W świecie inwestycji kładzie się duży nacisk na filozofię kup i trzymaj. Czyli po prostu no, kupujesz za jedną dużą kwotę i trzymasz e, do końca świata. No i ma to sens, ponieważ wielu wielkich inwestorów, takich jak Benjamin Graham, Warren Buffett czy Charlie Munger, również głosi to przesłanie, że aby procent składany zadziałał, no to trzeba dać mu wystarczająco dużo czasu. Są oni też mistrzami dywersyfikacji. Ale część ich historii, która jest zwykle pomijana, to fakt, że osiągnęli swój taki pierwszy wielki sukces, stawiając ogromną część swojego portfolio na bardzo niewiele inwestycji. I po drugiej stronie zwolenników kup i trzymaj znajdują się fundusze, które zamiast tego zarobiły pieniądze dzięki ogromnemu wolumenowi obrotu, jak na przykład Medallion Renaissance Tech czy Princeton Newport od znanego inwestora Eda Thorpa, <clears throat> do którego jeszcze wrócimy. I zgadzam się, że szaleństwem jest naśladowanie ich działalności bez zrozumienia podstaw. Ale jaka jest podstawowa zasada ich sukcesu? I aby to zrozumieć, spójrzmy właśnie na świat hazardu. Hazard i giełda. Hazardziści są źle postrzegani za oddawanie się swoim dekadenckim nałogom. Ale istnieje ważne łącze między hazardzistami i inwestorami. I nie, nie mówię tutaj o rzucaniu wszystkich oszczędności w jedną inwestycję. Dla hazardzistów najważniejsze jest, aby nie stracić swojego kapitału, aby móc dalej grać. W zasadzie, no, to zdrowy rozsądek, aby zachować swoje pieniądze i grać dalej, tak? Ponieważ jeśli zarabiasz, no to wtedy prawdopodobieństwo zysku w dłuższym okresie jest w ogóle zachowane, że w ogóle no, możesz podejść i masz w ogóle kasę, żeby grać dalej, tak? I dwa kluczowe podobieństwa między hazardem a giełdą to po pierwsze, zwroty są reinwestowane, dwa, możesz rebalansować po każdej rundzie, rozgrywce. Zobaczmy, jak to wpływa na długoterminowe zwroty. Eksperyment. Rozważmy taki eksperyment, w którym rzucasz monetą i jest pięćdziesiąt pięć procent szans na to, że wypadnie ona jako reszka. Jeśli wygrasz, kwota, którą postawiłeś, zostanie podwojona. W tej sytuacji, no, masz przewagę, ale to nie znaczy, że możesz postawić wszystko w pierwszym rzucie.
Nadal istnieje czterdzieści pięć procent szans na to, że wypadnie reszka i możesz stracić wszystko. No i załóżmy, że zaczynasz z kwotą stu dolarów. Jak zarządzać swoim kapitałem w takiej sytuacji? Mamy wiele sposobów, żeby dostosować te swoje, y, zakłady te, i te swoje stawki. Na przykład jest na przykład martingale, gdzie podwajasz stawkę zakładu po każdej stracie, no w nadziei, że zwycięstwo zarekompensuje poprzednie straty, czyli na przykład postawisz dolara, stracisz dolara, może, y, można postawić dwa dolary, tracisz dwa dolary, możesz postawić cztery, no i tak dalej. No i okej, to działa, to działa i w hazardzie, i w inwestowaniu, dopóki nie zostajesz z pustym portfelem. Inną strategią jest stawianie za każdym razem małej, niezmieniającej się kwoty. Powiedzmy pięć dolarów za każdym razem. No i to zazwyczaj pomaga uniknąć takiej szybkiej ruiny. Z drugiej strony, awersja do ryzyka oznacza też rezygnację z możliwości zarabiania pieniędzy, nawet gdy zdaje się, że los ci sprzyja. A co by było, gdyby istniał sposób, aby postawić więcej, kiedy warunki są korzystne, i postawić mniej, kiedy jest to ryzykowne? Niebieska lina, linia na wykresie reprezentuje właśnie tę strategię. Kryterium Kelly'ego. John Kelly opublikował pierwotną pracę dotyczącą tak zwanego kryterium Kelly'ego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. No i chociaż brzmi to wszystko tak bardzo naukowo, spowodował on sporą kontrowersję przez poruszenie dość takiego niepopularnego w tym środowisku tematu, czyli jak najbardziej optymalnie stawiać na wyścigi konne. Założenie było proste, no ale bardzo mocne. Podczas gdy większość hazardzistów, tudzież inwestorów, skupiała się na swoich średnich wygranych, Kelly opracował system maksymalizacji zysku przy jak najmniejszym ryzyku utraty kapitału. No i tak w takim naprawdę uproszczeniu przeszłe zyski wpływały na przyszłe, a ponieważ reinwestowano tą samą kwotę, logarytm był właściwą miarą do zastosowania, no bo mierzył, jak zyski mnożą się w czasie. Tak w dużym uproszczeniu. Kelly nie wykorzystał swojej formuły, ale inny matematyk, czyli Edward Thorp, wykorzystał później kryterium Kelly'ego do właściwie takiego technicznego pokonania gry w blackjacka. I Ed Thorp napisał potem na ten temat książkę i pracę naukową, przy okazji został zbanowany ze, ze wszystkich kasyn, a następnie założył fundusz Princeton Newport Partners, który dawał między dziewiętnaście a dwadzieścia procent zwrotu netto przez około trzydzieści lat bez ani jednego roku spadku. To jest niesamowity wynik, jeżeli chodzi o fundusze. Jak to zrobił?
Ed Thorp przypisał wiele ze swojego sukcesu właśnie kryterium Kelly'ego. I w takiej najprostszej formie ten system zwiększał inwestycje proporcjonalnie do oczekiwanych zwrotów i zmniejszał je proporcjonalnie do ryzyka. I system działałby tylko wtedy, gdybyś miał przewagę na rynku nad innymi. Nie mógł powiedzieć, co to za przewaga, ale miał wpływ na to, jak inwestować, gdy się ją ma. W praktyce sprowadza się to do rebalansowania portfela zgodnie z systemem właśnie Kelly'ego. Jak inwestować system Kelly'ego? W praktyce uproszczonym sposobem inwestowania jest właśnie zgodnie z tym systemem jest inwestowanie więcej, gdy rynek jest niedowartościowany, no i inwestowanie mniej, gdy rynek jest przewartościowany. No i właśnie w badaniu przeprowadzonym przez pana Wiktora Haganiego i Jamesa White'a z Elm Wealth w dwa tysiące osiemnastym roku wskaźnik Shillera, cena-zysk, czyli wskaźnik cena-zysk uwzględniający inflację i tak dalej, w skrócie też można to się, to się też nazywa C A P E, został wykorzystany jako miara tego, czy rynek jest niedowartościowany, czy przewartościowany. No i gdy ten wskaźnik jest niski, większa część była inwestowana w akcje, a mniejsza w bony skarbowe i odwrotnie. Jak widać na poniższym wykresie, proporcja zainwestowanych środków drastycznie spadła tuż przed krachem dotcomów w dwutysięcznym roku, no a oczywiście następnie zaczęła ponownie rosnąć. No i po krachu w dwa tysiące ósmym roku nastąpił ogromny wzrost właśnie tej zainwestowanej kwoty. I ten zainwestowany procent był ograniczony do stu procent, no to znaczy nie przekraczano e, funduszy, które masz na ręce, czyli nie korzystano z żadnych tam kredytów, czy tam właśnie dźwigni finansowej. I, a punktem odniesienia był portfel, w którym sześćdziesiąt pięć procent było zainwestowane w akcje, a trzydzieści pięć procent w bony skarbowe przez cały czas trwania inwestycji. To jest taki najbardziej typowy, taki klasyczny model portfela. No i wyniki przedstawiały się następująco. W obu przypadkach inwestycji rozpoczynających się w tysiąc dziewięćsetnym roku i tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym realne zwroty przy zastosowaniu proponowanej strategii są wyższe niż w przypadku portfela o stałej proporcji sześćdziesiąt pięć do trzydziestu pięciu. Ale co ważniejsze, zwrot skorygowany o ryzyko jest wyższy we wszystkich trzech przypadkach. Inwestor stosujący system Kelly'ego mógł poradzić sobie z zawirowaniami na rynkach w dwutysięcznym i dwa tysiące ósmym roku, gdy tymczasem zmienność mogła spowodować panikę właśnie u inwestora u stałej proporcji. No i chociaż zwrot na poziomie trzy przecinek sześćdziesiąt siedem procent Nie wydaje się zbyt duży w porównaniu z trzy przecinek czterdzieści osiem, no to porównując go w okresie sześćdziesięciu ośmiu lat, no czyli powiedzmy prawie tyle, ile prawdopodobnie będę inwestował w swoim życiu, przekłada się to na zysk w wysokości tysiąc sto pięćdziesiąt dziewięć procent w porównaniu z tysiącem dwudziestym trzecim procent, co jest różnica stu trzydziestu sześciu procent. Ograniczenia. Kryterium Kelly'ego jest prawdopodobnie jedną z najlepszych zasad rebalansowania portfela w takim właśnie długim okresie. Ale trzeba też pamiętać o tym, że nie jest to pozbawione takiej krytyki. Kwota Kelly'ego jest technicznie poprawną częścią do inwestowania w długim okresie, ale w krótkim terminie może to właśnie prowadzić do ogromnej zmienności i spadku wartości portfela, tak jak pokazywałem na wykresie eksperymentu rzutu monetą, e, trochę, trochę wcześniej. Jest to bardzo denerwujące, no, dla każdego inwestora, tak? Bo co więcej, w prawdziwych scenariuszach trudno jest też dokładnie oszacować wartości wymagane w formule Kelly'ego, a inwestowanie większej ilości środków może prowadzić do większego ryzyka. I ten wykres przedstawia zyski w stosunku do ryzyka przy rosnącej alokacji aktywów do kapitału własnego. I właśnie zauważ, że gdy proporcja inwestycji przekracza jeden, profil ryzyka wzrasta, a możliwe zyski spadają. Czyli należy bardzo, naprawdę bardzo, bardzo uważać z dźwignią finansową. No ja właściwie bym tutaj w tym przypadku kompletnie ją odradził. I rozsądnym rozwiązaniem jest prawdopodobnie inwestowanie e, takim częściowym systemem Kelly'ego, czyli dostosowanie proporcji zgodnie z systemem Kelly'ego, ale inwestowanie tylko połowy lub jakiejś tam mniejszej części sugerowa- sugerowanego przez wzór. Bo jak pokazano, e, zmniejsza to ryzyko o ponad połowę, jednocześnie zostawiając aż siedemdziesiąt pięć procent zwrotów. I chociaż system Kelly'ego optymalizuje reinwestowanie zysków, no nadal możesz poprawić swoje średnie zyski właśnie poprzez dywersyfikację. I to wiadomo, na wielu inwestycjach w właśnie czasie. I Ed Thorp to osoba, która myślę wykorzystała Kelly'ego z takim największym powodzeniem, ale warto też wspomnieć o takich, o takich osobach, które w takiej czy innej formie stosowali kryterium Kelly'ego, no to na przykład Jim Simons z funduszu Medallion, Bill Gross, a nawet Charlie Munger i Warren Buffett. No i tak podsumowując, ten film to tak naprawdę tylko wierzchołek góry lodowej, ale jego celem jest pokazanie Ci, że istnieją pewne takie, można powiedzieć nawet uniwersalne zasady, które leżą u podstaw wszystkich metod inwestowania, jak zmienność, procent składany i tym podobne.
I ta alokacja aktywów i rebalansowanie jest jedną z takich fundamentalnych zasad, która zrobi ogromną różnicę w Twoim portfelu, jeśli dobrze ją poznasz. I myślę, że teraz jest też właściwy czas, aby przyjrzeć się wpływowi rebalansowania, no bo mamy niskie prowizje handlowe i tanie E T F-y, które sprawiają, że jest to naprawdę dobry moment na wykorzystanie zalet, taki, zalet takiego rebalansowania. Oczywiście weź jednak pod uwagę konsekwencje podatkowe. Ale zawsze pamiętaj oczywiście, żeby robić własny research, no i nie, pod, no i nie poddawać się w edukacji. System Kelly'ego jest naprawdę prosty w swoich założeniach, ale myślę, że niezbyt łatwy do wdrożenia, dlatego jest to też taki kolejny aspekt, o którym koniecznie warto pamiętać przy ewentualnych działaniach. No i z tą dawką wiedzy zostawiam Cię w tym tygodniu. Widzimy się w następnym. Wbijaj na mojego Instagrama, link w opisie filmu, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.